I ten puchar już za chwilę w rękach Ani Werblińskiej. Ale dziewczyny już nie mogą się doczekać.
Anna Werblińska, kapitan Chemika Police, no ale tam każda chce chociaż na chwilę ten puchar dotknąć. I wzniesiony puchar i będzie piękne zakończenie, piękne zwieńczenie tej dekoracji. I tak naprawdę zakończenie tego sezonu. Bardzo dużo tych butelek.
Nie.
Ale zasłużyły. Zasłużyły na to jedne i drugie. I one teraz mają swoje 5 minut. Niedługo zacznie się zgrupowanie reprezentacji kompletnie przemeblowanej. Dużo młodych zawodniczek, a w przyszłym sezonie Orlen Liga powiększona do 12 zespołów. To też warto podkreślić. Mają być ujednolicone rozgrywki i męskie, i żeńskie. Cała masa konfetti. Kiedyś ktoś zadawał pytanie, kto to wszystko posprząta.
<laughs> No wiemy. <laughs>
No ale okazja <laughs> jest wyjątkowa. Tak, możemy tylko na zdrowie pożyczyć. <laughs> Czwarte, tak jest. Katarzyna Gajgał-Anioł to jest czwarte mistrzostwo Polski tej siatkarki. To też warto podkreślić. Nie z Chemikiem Police, ale z innymi, między innymi z Bielskiem, z Muszyną.
No, są tytułowane zawodniczki w drużynie występują, które zdobywały różne
Dzisiaj ten szampan smakuje wyjątkowo na pewno.
tytuły. Tak, ale to jest super, super finały, bo obie drużyny są takie szczęśliwe finały, obie drużyny są super zadowolone z osiągnięcia.
Nie ma przegranego tutaj w zasadzie, prawda?
Nie ma, tak.
I to jest piękne.
Tu się nikt nie krzywi, że drugie miejsce zajął, tylko i jedna, i druga drużyna no, są w pełni usatysfakcjonowane.